Dziś Wam pokażę, jak umieścić opisy elementów linii trasowania w tabelkach. Do tego przykładu użyję opisów z łuków poziomych. Czyli dokładnie mówiąc, umieszczę opisy łuku kołowego i łuku z krzywą przejściową w tabelkach. Aby to zrobić, trzeba jak prawie zawsze zaznaczyć linię trasowania, inaczej oś drogi, lewym klawiszem myszki. Po zaznaczeniu lewym klawiszem myszki w menu pojawiła mi się funkcja Dodaj tabelę. Otwieram teraz tą funkcję. Po otwarciu tej funkcji widać, jakie elementy możemy umieścić w tabelkach, czyli linie, łuki, krzywą przejściową oraz wszystkie segmenty, jakie są na danej naszej linii trasowania. Ja wybiorę w tym momencie dodaj łuk. W stylu tabeli nic nie zmieniam i zaznaczę etykiety z planu, które mają mi się pojawić w tabelce, więc wybieram sześcian zielony z białą strzałką i wybiorę teraz etykiety linii trasowania, które mam umieścić w swojej tabelce. Ja wybiorę tylko na razie łuk kołowy. Potwierdzam Enterem. Teraz po otworzeniu się stylów podrzędnych wybieram przekształć wszystkie wybrane style etykiet. Potwierdzam. Teraz jak widzicie, pojawiło się, że mamy wybraną jedną etykietę. Daję OK. Wskazuję teraz na ekranie miejsce, gdzie ma być zakotwiczona tabelka. Tabelka już się pojawiła z podstawowymi danymi z etykiety łuku. Jest w tym momencie bardzo skromna. Teraz Wam pokażę, jak tą tabelkę zedytować, czyli inaczej mówiąc, lekko ją skoryguję. W tym celu zaznaczam tabelkę lewym klawiszem myszki, potem prawym klawiszem myszki przechodzę w właściwości tabeli. Teraz styl tabeli na razie nie ruszam, tylko przechodzę z boku na jego znacznik i tworzę kopię istniejącego stylu. Czyli wybieram funkcję kopiuj bieżący wybór. Przechodzę teraz na etykietę informacji i zmienię nazwę na swoją łuk kołowy. Tak? Wracam z powrotem na właściwości danych. Zmienię sobie od razu mój styl na Bartek Jeziak. Teraz usunę niepotrzebne kolumny, które mi są niepotrzebne w mojej tabelce. Czyli usunę punkt końcowy, punkt początkowy, kierunek cięciwy. Daję zastosuj i przejdę z powrotem teraz do planu. Czyli daję OK i OK. Zobaczcie, tabelka trochę się zmniejszyła. Powrócę teraz z powrotem na właściwości mojego stylu tabeli o nazwie łuk kołowy. Zaznaczam tabelkę, właściwości tabeli, łuk kołowy. Teraz do tabeli dodam elementy łuku, które mnie interesują. Aby to zrobić, muszę nacisnąć plusik.
W tym momencie pojawiła mi się pusta kolumna. Zaraz to zmienię. Naciskam w tym miejscu dwa razy lewym klawiszem myszki i otworzył mi się edytor komponentu tekstowego. I teraz z tego paska właściwości biorę właściwość łuku, która mnie interesuje. Ja wybiorę w tym momencie kąt delta. Teraz daję na strzałkę, żeby ją dodać do tabelki, czyli inaczej kolumny. Daję OK. Kąt delta mi się pojawił. Dodam jeszcze styczną, czyli dodaję znowu plusikiem. Wchodzę znowu na tabelę właściwości i wybieram styczna zewnętrzna. Naciskam strzałkę, żeby przenieść styczną zewnętrzną do kolumny. Daję OK. Dajmy zastosuj i zmieńmy jeszcze nazwy tych opisów, bo zobaczcie, jak przejdę do planu, tutaj mamy nazwę promień, długość i tu mamy brak. Aby to zmienić, trzeba przejść z powrotem na właściwości tabeli i w tym wierszu mamy nazwy. Zmienię najpierw nazwę promień, naciskam na promień i promień zmienię na R. Tutaj mamy długość, to jest długość łuku, czyli zmienimy ją na K. Kąt delta, wkleję kąt delta przy pomocy klawisza Ctrl V. Deltę sobie skopiowałem z Worda, z symboli. Daję OK. I została mi jeszcze nazwa stycznej. Styczną oznaczę literką dużą T. I jeszcze co mogę zrobić? Mogę sobie te kolumny przesuwać, więc sobie przesunę deltę, przesunę sobie na początek. Później będę miał promień, styczną i na samym końcu długość łuku. Daję OK. Przechodzę z powrotem do planu i mamy zrobioną tabelkę łuku kołowego. Parametry łuku kołowego mam wpisane w tabelkę. Teraz jeszcze Wam pokażę, jak wpisać parametry łuku kołowego z krzywą przejściową. Więc wybieram teraz ponownie linię trasowania, czyli ją zaznaczam. Przejeżdżam wyżej na moim planie sytuacyjnym i wybieram teraz polecenie z menu dodaj tabelę i wybiorę teraz dodaj krzywą przejściową. Pokazuję krzywą przejściową. Daję przekształć. Tu nic nie zmieniam. Daję OK. Robię teraz to samo dla drugiej krzywej przejściowej. Wybieram z rysunku.
i wstawiam. Teraz wejdę w właściwości tabeli. Tak. I wpiszę swoje teraz parametry, które mi są potrzebne w naszym projekcie drogowym. Parametr A zostawię, długość krzywej przejściowej zostawię, pozostałe te trzy parametry usunę. Parametry usunąłem, zmienię od razu tych dwóch parametrów nazwę na parametr A, długość zmienię na L, dam zastosuj. Teraz wybiorę kąt delta. Kąt delta już jest i wpiszę nazwę delta. Deltę mam. Następny parametr całkowitą x. Tak. Wpiszę od razu x. Następny parametr całkowitą y. Teraz parametr XS. Czyli znowu dodaję plusem X i S. I na samym końcu parametr H. Dodaję i wpisuję H duże. Daję zastosuj. Zmienię sobie od razu styl tekstu na mój styl Bartek Jeziak i daję zastosuj. W tym momencie mamy tabelkę krzywej przejściowej. Druga się też zmieniła i na sam koniec zmienimy szybko, szybko tabelkę samego łuku kołowego. Czyli wchodzę z powrotem na właściwości linii trasowania, dodaj tabelę, dodaj łuk, wybieram etykietę naszego łuku, daję Enter, OK, wstawiam. Wchodzę znowu w tabelkę, Właściwości tabeli i tworzę sobie nowy styl. W tym celu skopiuję bieżący, piszę łuk z krzywą przejściową. Daj zastosuj. Kasuję niepotrzebne parametry jak zawsze. Więc tak, promień zmienię na R, długość łuku zmienię na nazwę K0 i jeszcze mogę dodać kąt delta. Strzałka, ok, delta jest. I na samym końcu oczywiście nazwa delta. Deltę przesuńmy na początek. Dajmy OK, OK. Zróbmy jeszcze porządek w tej tabelce. Deltę przesuńmy na początek. Tak, potem miejmy długość krzywej, parametr A, X, Y, X, S i H. Zastosuj OK, OK. Teraz już wiecie, jak etykiety linii trasowania wstawiać w tabelę. Na sam koniec jeszcze powiem, że niestety Civil 3D nie daje możliwości, aby wstawić wszystkie parametry do tabeli łuku. Może w następnych wersjach to poprawią i będzie więcej parametrów.